Hej, hej, witajcie serdecznie. Słyszałam od Was ostatnimi czasy, że bardzo wiele z Was ma problem z gubieniem bądź dodawaniem słupków, z czego robi się Wam po prostu brzydki y, trapez. Wiem, że jest to zmorą wielu osób, więc y, chciałam Wam pokazać na takiej malutkiej tutaj oto y, próbeczce, jak można sobie radzić. Ja mam takie oto y, plastikowe znaczniki. Wy możecie użyć agrafek, y, kawałka włóczki innego koloru, y, cokolwiek, byle byście, byle byście tylko mogli sobie y, zaznaczyć po prostu w jakiś sposób koniec lub początek rzędu. A więc, jeśli mamy do czynienia z zwykłym, prostym wzorem, który sobie kontynuujemy w, w górę, to bardzo prosty sposób na niegubienie oczek to jest przy wy- wykonaniu tych oczek początkowych, tam w zależności czy robicie słupki, czy półsłupki, czy podwójnie nawijane słupki, to nie ma znaczenia. Po prostu wsadźcie sobie tutaj ten market, marker na samym początku. Następnie robicie sobie tutaj wasz y, rządek, tam według wzoru, według koloru, jak uważacie. Ja tutaj sobie y, tak o przykładowo po prostu zrobiłam kilka y, słupków. Jeśli chcecie więcej wiedzieć na ten temat, to zapraszam, zapraszam Was do mojego y, filmiku a propos y, tworzenia właśnie słupków. To ostatnie oczko jest zawsze trochę trudne. O, tutaj jest skończony nasz rząd, prawda? Skończyłyśmy sobie i znów zaczynamy następny i znów zakładamy sobie nasz znacznik tutaj na drugim końcu. I teraz wracając sobie, prawda, przerabiamy sobie, przerabiamy. Mogłam zrobić troszeczkę mniejszą tą próbkę, żeby nie musiała aż tylu tych słupków robić, no ale cóż, niech już tak będzie. Jeszcze motek się poturlał.
O, i tutaj już widzicie, dochodzimy do naszego znacznika i ja wiem, że mam tutaj ten słupek jeszcze do zrobienia i tu wiem, że muszę zrobić jeszcze jeden słupek, także wyjmuję sobie ten marker i w tym ostatnim, trzecim oczku, ja mam akuratnie tutaj sznurek i na tym sznurku się dosyć ciężko pracuje, dosyć mocno się zaciskają te ostatnie oczka, ale udało się, ok. O, i wiem, że muszę sobie w tym trzecim oczku, z tym ostatnim zrobić jeszcze jeden y, słupek. I teraz znów wykonujemy sobie te oczka początkowe i znów sobie zakładamy marker. Albo możecie bezpośrednio tutaj sobie włożyć ten y, marker w to ostatnie oczko. To już jak y, wolicie. Myślę, że chyba to nawet jest jeszcze lepszy y, pomysł. Także mam nadzieję, że coś Wam to rozwiało i będzie Wam ułatwiać życie. Trzymajcie się. Pa!